Cześć, z tej strony Jakub Cyran, to jest podcast Okiem Cyrana, czyli takie miejsce, w którym mówię, dzielę się swoimi opiniami, ogólnie moim punktem widzenia. Dzisiaj porozmawiamy o książkach, dlatego że bardzo lubię książki. Czytam mniej więcej 50 książek rocznie, no i ciężko mi powiedzieć od kiedy, ale szacuję, że przeczytałem około 400 książek. Często słyszę pytania, jak to robisz, że tyle czytasz, w jaki sposób je kupujesz, żeby było ekonomicznie, bo wiadomo, jestem z Radomia, czyli cena dla mnie no ma duże znaczenie, tak? Bo jeżeli można coś kupić taniej, no to dlaczego tego nie zrobić? Przede wszystkim przy takich produktach jak książka, dlatego że czy kupimy w jednej księgarni, czy w drugiej, no to przybędzie ten sam produkt, wyprodukowany w tej samej drukarni, sprzedane przez to samo wydawnictwo i tak dalej, i tak dalej. Czyli niczym nam się nie będzie to różniło oprócz na przykład czasu dostawy. No i mam kilka takich pomysłów, propozycji, narzędzi, sklepów, marketplace'ów, gdzie warto kupować książki i nie tylko w wersji papierowej, ale często audiobooki i e-booki i o tym dzisiejszy podcast. Po pierwsze, nie śpiesz się. Często jest tak, że wychodzi książka, my bardzo chcemy ją kupić, zamawiamy, przychodzi i odkładamy na półkę. No i przez jakiś czas ona tam leży, zbierają się takie kupki, te kupki nazywają się kupka wstydu. Mamy takie poczucie, że kurczę, kupiliśmy tyle książek, a nie czytamy na bieżąco, nawet ta sterta książek się powiększa. Czasami mamy takie postanowienie, że nie kupię żadnej kolejnej książki, dopóki nie przeczytam tych, które mi zalegają, no ale cały czas kupujemy nowe. Dlatego to ważne jest, żeby się nie śpieszyć, dlatego że cena książki zazwyczaj spada. W momencie zakupu premiery jest droższa, a po jakimś czasie jest tańsza. Są takie wyjątki, jak na przykład książka Michała Szafrańskiego Finansowy Ninja, która kosztuje zawsze tyle samo. Czasami jest promocja na dostawę, wtedy jest za darmo, czyli oszczędzamy 15 zł. I Michał niedługo dobije do 100 tysięcy sprzedanych egzemplarzy i wtedy podniesie cenę, czyli po kilku latach książka będzie droższa niż w dniu premiery i przez pierwsze lata sprzedaży, ale to jest wyjątek. Większość książek jest później po prostu tańsza. Dlatego warto poczekać, nie kupować za szybko. A poza tym, będzie o tym w drugiej części tego odcinka, do marketplace'ów trafiają książki czasami z niewielkim opóźnieniem, dlatego jeżeli sprawdzimy tam, czy książka, którą chcemy dzisiaj kupić, czy jest, a jej nie będzie, to nie oznacza, że za tydzień jej nie będzie. Dlatego ja dzisiaj mam taką strategię, że po prostu robię sobie listę książek, które chcę kupić i co jakiś czas sprawdzam w platformach, marketplace'ach, jak to nazwiemy, czy tam ta książka występuje. Jeżeli tak, to super, jeżeli nie, to nie ma jeszcze powodu, żeby kupić ją dzisiaj, dlatego że na przykład jeżeli chcemy kupić coś z wydawnictwa OnePress, ale nie tylko, to raz w roku na ebookpoint.pl znajdziemy ogromne przeceny, promocje. Kilka lat temu każdy e-book był za 9,90. Dzisiaj są trzy segmenty e-booków. Za 9,90, 14,90 i 19,90, ale jeżeli wstrzymamy się zakupem na przykład 20 książek właśnie do tej promocji, to okazuje się, że możemy bardzo dużo oszczędzić. I ta promocja kiedyś była 1 stycznia, ale ze względu na zainteresowanie padały serwery, a że dzień wolny, no to pewnie było ciężej naprawiać, dlatego teraz ta promocja jest 2 stycznia, czyli no już troszeczkę minęło. Nagrywam ten odcinek w marcu 2020 roku, czyli no 3 miesiące po tej promocji, do następnej 9 nam pozostało, ale właśnie, jeżeli będziemy trzymali się tego pierwszego punktu, czyli nie śpieszymy się zakupem książek, to przecież ta wiedza się trudno słowo, nie zdezaktualizuje. O, proszę bardzo, jak wybrnąłem. Człowiek z Radomia, a jednak potrafi radzić sobie w kryzysowych sytuacjach. No ale może sobie pomyślicie, panie Cyran, no ale jakie e-booki, jaki e-book point? Przecież ja lubię papier, ja czytam tylko na papierze. Okej, jeżeli czytasz tylko na papierze, to za chwilę będę miał pewne informacje, które na pewno cię ucieszą, ale często osoba, która mówi, że czyta tylko na papierze, jak zostanie zapytana, czy przeczytała kiedykolwiek jakąś książkę na przykład na Kindlu, to odpowiada, że nie. I często tak jest, że kupujemy papier, dlatego że po prostu no tak było kiedyś. No i tak jest do dzisiaj dla wielu osób. Po prostu kupujemy w księgarni książkę, kładziemy ją na półkę i możemy ją czytać, kiedy chcemy, jeżeli oczywiście jest pod ręką. Ale jeżeli ktoś spróbuje czytnika, to okazuje się, że później ciężko jest dotknąć papieru. Na przykład ja mam taki sobie wzrok, w sensie on jest dobry, ale szybko się męczy i tak dalej. Dlatego bardzo lubię możliwość zmieniania wielkości liter, jak gdy czytam na czytniku. Jak dostawałem dobrą książkę, dostawałem oczywiście do własnych rąk, bo większość książek kupiłem za ciężko zarobione pieniądze, to no, była super książka. Bardzo się cieszyłem z treści, która tam była zawarta, no ale i marginesy, i odstępy między liniami, i litery były niedopasowane do mojego takiego ulubionego flow i po prostu ciężko mi się to czytało. Na przykład mógł być mały font, mała czcionka i po prostu mnie to męczyło, a czytnik ma to do siebie, że czegoś takiego nie ma.
Czyli jak uważasz, że tylko i wyłącznie papier, no to spróbuj na czytniku. Ja ogólnie czytam na kilku różnych urządzeniach i też kilka różnych formatów. Dlatego, że lubię papier i czasami faktycznie, jeżeli książka jest pięknie wydana, na przykład książki wydawnictwa Altenberg są bardzo ładnie wydane, to aż miło wziąć do ręki i poczytać. Czasami to są też książki ilustrowane, na przykład teraz jest dużo książek himalaistów, gdzie są zdjęcia, to aż miło wziąć do ręki taką książkę i poczytać. Ale nie oszukujmy się, większość książek można czytać w wersji elektronicznej. No i czytam papierowe książki albo e-booki na czytniku, tak jak przed chwilą wspomniałem, na Kindlu, albo na komputerze. Po prostu odpalam sobie PDF-a i czytam, zaraz wyjaśnię dlaczego. I też audiobooki, które bardzo lubię słuchać przede wszystkim na telefonie i mieć dobre słuchawki. I teraz właśnie zagłębię się w tą różnicę e-booków czytanych na komputerze i e-booków czytanych na czytniku. Jaka jest różnica, co wybieram? Treść. Jeżeli w książce występuje dużo zdań takich perełek, gdzie chcę mieć bezpośrednie cytaty, to jeżeli otworzę sobie na komputerze, to mogę bardzo łatwo kopiować jeden do jednego. Jeżeli ta książka wymaga mniej kopiowania takich perełek, no to mogę sobie zrobić to na czytniku i po prostu sobie zaznaczam zdania, które są ciekawe, ale wymagają ode mnie jakiejś takiej większej dawki przemyśleń, przepisania na nowo. A poza tym, jak rozdzielam sobie e-booka na komputer i na czytnik, to niekoniecznie musi być ten sam, to po prostu mniej się męczę. Ja bardzo lubię różnorodność. Czytam dużo książek, dlatego mieszam formaty i urządzenia, bo po prostu mniej się nużę, mniej się męczę. Jeżeli miałbym włączyć audiobooka na 20 godzin, to po prostu bym pewnie później wymiotował tymi audiobookami. I mieszam też rodzaje książek, treść książek. Czytam dużo branżowych na temat sprzedaży, biznesu, marketingu, zatrudniania nowych pracowników itd., itd. Tego jest masa. Ale oprócz tego bardzo lubię kryminały i biografie. Czyli po prostu sobie mieszam raz jedna książka, raz druga książka. Czasami po prostu jestem branżowymi zmęczony i sobie robię dłuższą przerwę, na przykład kilkutygodniową i słucham tylko kryminałów, na przykład jednego autora, kilka po kolei, bo na przykład kogoś odkryję. Czyli bardzo ważne jest to, żeby różne formaty, różne urządzenia wykorzystywać i różne tematyki, żeby się po prostu nie zmęczyć. Nie ma czegoś takiego, że jeżeli czytam 50 książek rocznie, no to wszystkie muszą być branżowe, wszystkie o sprzedaży, dlatego że no po prostu byśmy padli i tą niesamowicie przyjemną rzecz, jaką jest czytanie, Po prostu by nam spowszedniała, może byśmy jej tak bardzo nie cenili. To trochę tak jak ja bardzo lubię pad thai. Dlatego, że tam jest makaron, uwielbiam, dużo tłuszczu, uwielbiam i dużo cukru, uwielbiam. No i kiedyś tak sobie wpadłem na genialny pomysł. Moja żona wyjechała i nie miałem żadnego takiego moderatora spożywanych posiłków. No i zamówiłem 3 pad thaie, no bo 3 posiłki. I jakby na śniadanie pad thai, na obiad pad thai i na kolację pad thai. No i nie uwierzycie, <laughs> ale ten trzeci pad thai już zupełnie inaczej smakował niż ten pierwszy. I jakby podobnie z książkami, musimy sobie urozmaicać i odpoczywać od niektórych tematów. I u mnie też jest taki postęp w kierunku minimalizmu. Bardzo lubię minimalizm. Moja szafa już jest mocno uporządkowana, moja przestrzeń. Bardzo często, jeżeli coś kupuję, to coś wyrzucam, czyli po prostu, żeby mieć odpowiednią ilość przedmiotów, żeby nie przekraczać. No ale powiedziałem wcześniej, że przeczytałem około 400 książek. No to sobie wyobraźcie, ile to jest, jeżeli to byłaby drukowana każda książka, no to tego jest kilka biblioteczek, takich pod sam sufit, a to jest dużo. I teraz przy jakiejkolwiek przeprowadzce, no to jest problem. A poza tym ile drzew musi zostać ściętych, żeby te książki często raz czytane musiały zostać wydrukowane. Dlatego dzisiaj mam takie flow, że jeżeli jakaś książka wyjątkowo zapadnie mi w pamięć, jest dla mnie ważna z jakiegoś powodu, to wtedy kupuję papier, żeby ją mieć, bo jestem takim bardzo wrażliwym i przywiązującym się do rzeczy człowiekiem, ale większość książek, jednak nie oszukujmy się, przeczyta się raz, dwa i tyle. No i nie widzę potrzeby, żeby pod to mieć książkę na własność i tym oto płynnym ruchem przechodzimy do tego, gdzie można kupować książki, a właściwie takie miejsca, gdzie niekoniecznie kupujemy książki, a kupujemy dostęp do książek. Czyli płacimy abonament miesięczny za to, żeby mieć dostęp do kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu tysięcy e-booków, audiobooków, w zależności od tego, jaki pakiet wybierzemy. I teraz jest wyjątkowo fajna sytuacja, dlatego że Empik Premium wprowadziło 60-dniowy trial, czyli możemy przez 60 dni wypróbować za darmo w pełni Empik Premium, w którego w skład wchodzi Empik Go, czyli to, co lubię najbardziej. Empik Go to jest taka aplikacja na telefon, pewnie na tablet też, która daje dostęp do 11 tysięcy e-booków i audiobooków. Jeżeli lubicie OnePress, to wydawnictwo, to okaże się, że dużo książek tam dostępnych w tym wydawnictwie, w tym sklepie onepress.pl jest dostępna za darmo, w sensie jak masz abonament, a teraz te 60 dni za darmo całego Empik Premium, to zobaczcie, instalujecie sobie i zakładacie sobie konto na 60 dni za darmo i macie dostęp do 11 tysięcy e-booków i audiobooków, mnóstwo fajnych książek właśnie o sprzedaży, o prowadzeniu firmy. Zresztą jak wejdziecie na onepress.pl, to możecie sobie zobaczyć kategorie, możecie sobie zobaczyć bestsellery, możecie sobie zobaczyć nowości i większość tych książek, przynajmniej na moje oko, <laughs> to jest podcast Okiem Cyrana, dostępna właśnie jest w Empik Go. No i co trzeba zrobić, żeby z tego skorzystać? Wystarczy wejść na empik.com /czas-w-domu. Czas w domu, po prostu bez zamiast spacji to myślniki i tam podajemy maila i dostajemy na tego maila kod. I mamy dostęp do Empik Premium, czyli do tego Empik Go, a oprócz tego do darmowej dostawy do paczkomatów i kurierem. Czyli możemy sobie zamówić książkę, która może kosztuje 2 zł, 5 zł więcej w Empiku niż w jakiejś innej księgarni, ale mamy darmową dostawę, gdzie w innych księgarniach na pewno nie ma dostawy za 2 zł. A jeżeli już chcecie się dowiedzieć, co warto kupić w Empiku z darmową dostawą, no to to jest książka Janiny Bąk statystycznie. To jest niesamowite, bo wyprzedziła praktycznie wszystkich konkurentów i przez pewien moment była na top 1 w całym Empiku. Także pewnie niedługo w stacjonarnych sklepach zobaczymy tą książkę właśnie wystawioną. Janina cudownie pisze, więc jeżeli chcecie podszlifować warsztat pisarza, nawet jeżeli to są zwykłe posty na Facebooku, koniecznie kupcie tą książkę. Czyli pierwsze narzędzie, pierwsze miejsce, gdzie możemy mieć dostęp do e-booków, audiobooków i książek papierowych, no to to jest Empik Premium i Empik Go. Następnie legimi.pl. Kiedyś założyłem tam konto i nie widziałem nic sensownego. Ale chyba z 2 tygodnie temu, czy nawet już może miesiąc, założyłem tam konto i tak od niechcenia mówię, dobra, przejrzę, może znajdę jedną książkę fajną. Wiecie co? Teraz mam około 100 książek tam na półce i staram się to jakoś czytać. Trochę mnie to przytłoczyło ta ilość, ale okazuje się, że tam jest mnóstwo książek bardzo fajnych. Tam znowu widzę dużo wydawnictwa MT Business. Także jeżeli wejdziecie sobie na tą stronę tego wydawnictwa i zobaczycie fajne książki, to prawdopodobnie na legimi.pl będziecie mogli je wziąć za darmo, za abonament. A właściwie za darmo, dlatego że jest 2 tygodnie wersji próbnej, czyli po prostu podpinacie PayPala czy tam kartę i przez 2 tygodnie możecie w pełni ile chcecie książek jeżeli wybierzecie ten odpowiedni pakiet, korzystać. Czyli ja wybrałem tam pakiet chyba za 44 zł miesięcznie i miałem 10 książek, mogłem wysłać na Kindla. To też jest niesamowite, że nie tylko czytacie w aplikacji, tak jak na przykład zmusza nas do tego Empik Go, czytamy te e-booki w aplikacji, słuchamy audiobooki w aplikacji, a dzięki Legimi, temu największemu pakietowi, możemy miesięcznie 10 e-booków wysyłać na Kindla, na czytnik. I to jest niesamowite. Od razu pewnie zapali Wam się taka lampka, to może ja w ciągu tych 2 tygodni triala wezmę, wyślę sobie te 10 e-booków i będę mógł czytać dokądkolwiek będę chciał. No nie, od razu ta książka jest wysyłana z terminem ważności. Czyli jeżeli mamy ten dwutygodniowy trial, to zostanie wysłana z tym terminem, że po 2 tygodniach już się nie będziemy mogli otworzyć. Także hashtag protipy Kuźniara, coś takiego, nie, sekrety Kuźniara, był taki hashtag na temat tego właśnie, żeby <laughs> coś oszczędzić. Ale zobaczcie, Empik Premium 60 dni za darmo, Legimi 14 dni za darmo i kolejne miejsce to storytel.com. No i tam też mamy i audiobooki, i e-booki, ale przyznam Wam, że akurat jeżeli chodzi o moje upodobania tematyczne i też ilościowe, no to tam za bardzo nic nie znalazłem. Może dlatego, że jednocześnie korzystałem z Legimi i z Empik Go, czyli po prostu miałem już dwa miejsca, gdzie prawdopodobnie jeżeli jakiś e-book i audiobook był udostępniany w abonamentach, to tam już był. Ale może się okazać, że u Was będzie odwrotnie. Może tam właśnie znajdziecie dużo fajnych treści i z tego co pamiętam też 14 dni jest za darmo, czyli zobaczcie, jeżeli przez 2 tygodnie będziecie teraz w domu, to będziecie mogli praktycznie z wszystkiego korzystać za darmo. No i też taka wskazówka, pomysł, jeżeli Wam się spodobają na przykład dwie aplikacje, to niekoniecznie musicie je utrzymywać jednocześnie. Po prostu jedną aplikację opłacacie przez miesiąc i wtedy korzystacie z zasobów tej właśnie aplikacji. Jak się Wam skończy ten miesiąc, to po prostu uruchamiacie kolejną aplikację już innej marki i korzystacie z niej. Czyli za około 40 zł możecie korzystać przez miesiąc z ile chcecie książek i audiobooków, jeżeli wybierzecie taki pakiet, czy w Empik Go, czy w Storytel, czy w Legimi. To jest niesamowita sprawa, dlatego że na przykład pojawiają się książki na Legimi takie, które normalnie kosztują 50 zł. Abonament miesięczny jest dużo tańszy niż książka, a możesz tych książek przeczytać przez miesiąc wiele. No i też warto wspomnieć o tym, że Allegro Smart wprowadziło miesiąc albo 2 miesiące za darmo. To chyba tak, że jeżeli nie masz, to masz 2 miesiące, a jeżeli masz opłacony Smart na Allegro, to masz miesiąc jakby przedłużony. Mniej więcej chyba to jest w ten sposób to działa. No i tam też, czyli na Allegro możemy za 40 zł jak zamawiać, to możemy mieć darmową dostawę i to też jest niesamowita, fajna sprawa dla tego okresu kwarantanny, dlatego że dzisiaj właśnie odebrałem z paczkomatu bezdotykowo 3 przesyłki i nie musiałem zajmować się tym, żeby znaleźć, że te 3 produkty są akurat u jednego konkretnego dostawcy, dlatego że akurat każdy z tych produktów kosztował powyżej 40 zł, więc mogłem po prostu kupić u dowolnego, bo i tak, i tak ta dostawa była za darmo. I pewnie spotkaliście się kiedyś z czymś takim jak kurs szybkiego czytania. Ja tego za bardzo nie lubię i nie sprawdzałem jakoś tak nagminnie. Kiedyś kupiłem jakieś tam kursy i faktycznie udawało się szybciej czytać, ale sprawiało to mi mniejszą radość. Dlatego jeżeli chodzi o szybkie czytanie, to nic nie polecę, ani też nie będę rekomendował, ale jeżeli chodzi o szybkie słuchanie, już tak. Dlatego, że jest mnóstwo książek, które trwają 4-6 godzin i one są bardzo wartościowe. I wyobraźcie sobie, jeżeli je przyspieszymy, to możemy w 2-3 godziny przesłuchać książkę. No wiadomo, że jeżeli książka będzie dłuższa, no to ten czas też będzie dłuższy, ale jak teraz pomyślicie o 50 książkach rocznie i przynajmniej kilka, kilkanaście z nich będą audiobookami przyspieszonymi, to ta konsumpcja książek będzie dużo szybsza i sprawniejsza. I teraz co robić, żeby słuchać szybko? To kilka takich wskazówek. Po pierwsze, nie zaczynaj od szybkiego, bardzo, bardzo szybkiego. Kiedyś była taka fajna aplikacja, która już niestety nie działa, która zwiększała o 0,1 co kilka minut. Czyli włączałeś sobie na przykład na 1,0 prędkość, no i po kilku minutach już miałeś 1,1, później 1,2, 1,3 i nawet się nie orientowałeś, bo po prostu przyzwyczajałeś się do takiego tempa i na przykład po pół godzinie czy po godzinie słuchałeś na 2,7 i nie byłeś jakby w stanie ogarnąć, że jesteś w stanie tą prędkość przyjąć, a się udawało. I jak później sobie próbowałeś włączyć i zacząć na przykład po 2-3 godzinach od tej prędkości 2,7, no to w życiu nic nie rozumiałeś. To pokazuje, że bardzo fajnie możemy się przyzwyczaić do szybkości, czyli zaczynamy z mniejszego pułapu i przyspieszamy. Po drugie, bardzo ważne są słuchawki. Ja używam Bose, które tam kosztowały pewnie około półtorej klocka, ale są niesamowite, bo mają wyciszenie. Czyli jeżeli je założę, włączę tłumienie dźwięków zewnętrznych i włączę sobie audiobooka, to dźwięk precyzyjnie do mnie trafia. Nic mnie nie rozprasza. Jeżeli chciałbym słuchać na przykład na laptopie włączając audiobooka, to nie jestem w stanie takiej prędkości osiągnąć jak na dobrych słuchawkach. Czyli to jest druga wskazówka. A trzecia, to żeby szybko słuchać, musimy mieć wolną głowę, ale zajęte ręce. Przynajmniej ja mam taki i mi to się sprawdza. Czyli nie mogę nic głową robić intelektualnego. Czyli nie mogę surfować po internecie, nie mogę, nie wiem, rozmawiać przez telefon, to jest w miarę naturalne, ale mogę na przykład układać puzzle, mogę malować kolorowanki, mogę prasować, mogę jeść. I to jest fajne, bo troszeczkę się angażujesz, to jakieś tam bodźce zewnętrzne są, ale umysł jest wolny i wtedy bardzo fajnie przyswaja się książki. I możemy sobie zrobić taką listę 50 książek, które chcemy zdobyć w tym roku. Możecie sobie zrobić taki research. Ja uwielbiam tak zanurzyć się w blogi, poczytać, poszukać jakichś rekomendacji. No i później zrobić tą listę i poszukać, które książki są na Legimi, które na Empik Go, które na Storytel, które trzeba kupić, papierowe na przykład, bo nie ma wersji elektronicznych i wtedy na przykład wykorzystujemy Empik Premium albo Allegro Smart, a z niektórymi czekamy na przykład do tej ebookpoint.pl, do 2 stycznia, do tej promocji, gdzie e-booki są mocno przeceniane. I w ten sposób, nie śpiesząc się, możemy naprawdę mocno zaoszczędzić, ale przede wszystkim zdobyć dużo fajnej, cennej wiedzy i inspiracji. Dobrze, zmierzamy już do końca, a właściwie to już jest koniec odcinka, dlatego muszę powiedzieć o trzech rzeczach. Po pierwsze, no to są takie śliwki robaczywki. Ja dopiero uczę się nagrywać, jeszcze ten podcast nie ma okładki, nie ma muzyczki żadnej, pewnie jest dużo niedociągnięć takich głosowych, gdzieś tam mlasknę, gdzieś <laughs> gdzieś nie powiem poprawnych słów. Także spokojnie, to dopiero początki. Będę kontynuował, jeżeli będą osiągnięte konkretne liczby. Czyli jeżeli ten odcinek i poprzedni, i kolejny, bo prawdopodobnie wrzucam 3 od razu, Ci się spodobały, no to koniecznie zasubskrybuj i koniecznie puść to dalej. Ja też będę obserwował, monitorował social media, czyli jeżeli ten podcast będzie polecany dalej, ja będę go tworzył dalej. Czyli pierwsze ogłoszenie. Drugie, dzisiaj jest dalej dostępny mój kurs, który nagrałem w 17 godzin, zamknąłem się w profesjonalnym studio w 2 dni. No i on jest za darmo do 13 kwietnia 2020 roku. Jeżeli chcesz mieć do niego dostęp, to jest kurs na temat sprzedaży, procesu sprzedaży, to wejdź na jakubcyran.pl/kurs i podaj kod dostępu Okiem Cyrana. Będziesz miał dostęp do kursu, który niedługo zniknie, dlatego że już dużo schudłem i nie chcę po prostu psuć sobie wizerunku w branży fitness. A pewnie następny kurs będzie trochę dłuższy, ale już pełnopłatny. No i ostatnia rzecz, jeżeli możesz, to podeślij mi feedback na kontakt@jakubcyran.pl, co Ci się podobało, co nie, może jakieś pomysły, może masz jakieś doświadczenie z podcastami, gdzieś coś byś chciał podpowiedzieć, albo po prostu powiedzieć podobało mi się, to ja będę bardzo wdzięczny. Także dzięki bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli to robisz, to jesteś wspaniałym człowiekiem i bardzo chętnie spotkam się kiedyś z Tobą, przynajmniej w socialach, a i pewnie może w realu.